Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
No i jestem ja i tak inaczej ubrany, słuchajcie, bo dzisiaj jesteśmy w obby, gdzie będziemy uciekali z przedszkola. Tak jest, jesteśmy w Daycare Obby. Kiedyś coś takiego nagrywałem, ale to jest zupełnie inny obby, no i z tej racji też się przebrałem, mam takie ogrodniczki. Bella, jak ci się podobają moje ogrodniczki?
No, trochę jak dziecko wyglądasz.
Tu chyba Supreme jest napisane, ale nie wiem w sumie. No i mam takie dziwne oczy. Taki jestem dziwny trochę. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba. Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapeczkę do góry. Jeżeli będzie 20 tysięcy łapek do góry, to wtedy będę wiedział, że wam się podoba. Jak nie będzie, to wam się nie podoba i zmieniam z powrotem na mój <laughs> stary strój. Nie no, żartowałem i tak zmienię pewnie. Ale dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba. Zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i wpadajcie na vitoshop.pl po nowe epickie rzeczy. A my lecimy i zaczynamy i uciekamy dzisiaj z przedszkola. Ono jest bardzo fajnie zrobione, także mam nadzieję, że wam się spodoba, naprawdę. Najpierw po poduszeczkach musimy wbić się tu do góry. No i tam już jest jakieś dziecko w ogóle, o ja.
Mięciutko, mięciutko.
Mi się wydaje, że coś podobnego nagrywaliśmy, ja tak pamiętam, ale było ono inne troszeczkę to by.
Tak. Ale nie tak.
Tutaj jest inne, tak mi się wydaje przynajmniej, bo z tego co pamiętam, to chyba dwa razy uciekaliśmy z przedszkola.
Nie wiem.
I właśnie raz chyba było coś takiego podobnego, ale chyba innego troszkę.
Ale to mi się bardzo podoba. Jest, no, takie kolorowe.
Chociaż w sumie to je kojarzę trochę. Serio, nie wiem, nie pamiętam, może nagrywałem takie samo.
Nie, nie pamiętam tych poduszek.
<laughs> Nie? Tutaj patrz, uważaj, bo dzidzia śpi.
No, tego też nie pamiętam.
Tutaj dzidzia śpi. Weź skocz na niego. Żartowałem, nie skakuj.
Ej, bo mi się coś to przypomina.
<laughs> Dobra. Co ci się przypomina?
Czy ja przypadkiem nie krzyczałam w takim... Nie, nie było nic takiego.
Ej, mi się kojarzy taki obby, serio.
Nie, bo ja tych dzieci nie pamiętam w ogóle.
<laughs> Ja pamiętam coś takiego.
Że ono... O, dzięki.
Chyba że ja to przechodziłem tak o po prostu. O nie.
Że ono tutaj rusza te klocki?
To jest dziwne.
Nie.
Okej, słuchajcie, sprawdzałem, chyba jednak nie graliśmy w to obby, ale nie jestem tego w 100% pewny, więc jeżeli wy wiecie, to sprawdźcie, albo dajcie znać, czy wiecie, czy ja właśnie coś takiego nagrywałem. Możliwe, że nie, także czekam na wasze opinie w komentarzach, a my lecimy, Bella mnie już tutaj wyprzedziła, teraz mamy takie świecące puzzle i musimy trafić, które są prawdziwe, o nie, one się świecą i pokazują nam drogę, którędy musimy iść tutaj.
Mhm. We. Fajne to jest.
Dobra, idziemy, okej, idziemy tu, hopsa, hopsa, a ty wyczekałaś, cwaniaczku.
A ja wyczekałam to. No jak? Ale może mi się checkpoint zapisał?
Hop, hop, dobra, i gdzie teraz?
No nie!
Nie, Bella zepsuła i wraca jeszcze raz. Dobra, tu niebieski, ten, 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 ten i ten i jestem już na miejscu.
O. Idę trochę z pamięci.
Haha, byłem szybszy od ciebie.
Czemu ja się tam rozwaliłam?
Byłem szybszy, nie wiem, bo jesteś słabiutka, po prostu.
To ja tego też nie wiem. Ty jesteś słabiutki.
Idziemy dalej, dobra, o, Jenga! Jenga, czy jak no, nie wiem. W sumie ja mówię Jenga, a powinno się chyba mówić Jenga, z tego co pamiętam.
No pewnie tak. Ale ja będę mówić jęga.
A ja mówię Jenga <laughs> i po prostu mi się tak podoba.
No jest. W końcu mam.
Dobra, tutaj jest jakaś dziwna dzidzia, która trzyma samolot i są banany jeszcze rozrzucone, także dziwne jest to przedszkole. Takie, no dziwne.
No co?
Takiego ja nie widziałem.
<laughs> A widziałeś w ogóle jakieś?
Nigdy. Nie, nie byłem nigdy właśnie. Dobra.
No właśnie.
Nie, nie!
A nie. Ahaha.
Spadłem z tego.
Gdzie to mnie ma zaprowadzić? A, na drugie.
Tam jeszcze musisz skoczyć na drugie.
Dobra, jeszcze raz się obkręcę.
Dziwne to jest. Dobra, ja jeszcze raz idę przez Dżengę.
Ty... Myślałam, że to kusa.
Dżengę, jengę.
Hop!
Dobra, pyk.
No nie!
I pyk. Co zepsułem? Nie! <laughs> Ja też zepsułem, ej, trudne jest to. No nie, zepsułem.
Jeszcze raz.
Dobra, idę dalej. W moich ogrodniczkach epickich.
Okej. No bardzo.
Okej, co nie podobają? Nie podobają ci się moje ogrodniczki? Serio?
Śmiesznie wyglądasz ty.
Powinny się ci podobać.
Nie.
Wyglądam jak taki łobuz.
Kto? No tak już.
Haha.
Bardzo mi to...
Jestem łobuzem.
Jakoś bardziej jak ogrodnik czy coś. No nie mogę tego zrobić, patrz!
Łobuzy!
W ogóle jest mega ciężko. Dobra, przestań!
<laughs> Dobra.
No nie!
Dobra, dobra, przestań.
Trzeba jakiś patent na to.
Woohoo! Dobra, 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 dobra. Jestem już na górze. Woohoo!
A weź.
Udało mi się. Przeszedłem przez wenty. Bella, jestem w wentach.
A weź się.
Okej, są pułapki na myszy i nawet mysz tam stoi. Ej, nie, nie pamiętam takiego oby. Czegoś takiego to na pewno nie było. Jest tutaj serek dla myszy. Ej, ta mysz wygląda bardziej jak szczur. <laughs> Ona bardziej jak szczur wygląda.
No, trochę tak.
Oj, oj, oj.
Nigdy tego nie przejdę.
Szczurze, uważaj na pułapki, nie ruszaj tych serów, bo one są, wiesz co, w pułapkach. Okej. <gasps> Bella, coś tu dla ciebie jest.
Pająk?
Pająki. I to takie fajne.
Wiedziałam! Nawet nie patrzyłam.
Takie fioletowe.
Okej. Dobra, ale ja to muszę to zrobić.
To chyba one jakieś straszne. Dobra, ja tu czekam na ciebie.
Jestem! Jest! W końcu wbiłam!
Dobra, i wskakuj do wentów.
Wskakuję! Proszę państwa.
Dobra, i dawaj tutaj. Czekam na ciebie z moim kolegą szczurem.
Cześć, szczurku.
<laughs>
Jesteś ratatouille?
Dawaj, idziemy tutaj i uważaj, bo tu są pająki. O ja.
Uff, ale ciarki dostałam.
Ej, to trzeba przejść, dobra. Już widzę po czym. Tutaj, gdzie jest ta biała nitka. Okej.
O, bo cię zjedzą.
Okej. No, bo ciebie zjedzą, uważaj.
Uważaj.
Idź, idź.
Ja nie mogę na niego patrzeć, bo ja mam ciarki.
Dlaczego? Woohoo! Dobra, udało się. Jest, uciekliśmy od pająków. Okej, od pająków.
Okej.
Teraz gdzie tutaj? Ej, jesteśmy w łazience, okej. Ej, coś mi się to kojarzy. <laughs> Ja będę tak cały czas.
Przestań! Nie było pająków.
Nie było?
A gdzie ty idziesz? Tam się idzie?
Ej, nie wiem. Ej, tutaj jest śliska podłoga. I to przesuwa coś.
To gdzie? To ja nie na wiatrak? To tu?
Nie? Ej, może na wiatrak faktycznie.
No to...
Nie, nie doskoczymy tam chyba.
Ahaha.
Czekajcie, bo już się pogubiłem, nie wiem w sumie.
No to dobrze. Dobrze, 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 dobrze! Nie panikuj! Nie panikuj!
Nie, chyba tam właśnie trzeba zejść.
Nie panikuj! Dobra, elegancko. Po kaczuszkach. Takich malutkich.
Dobra, nie panikuj, Vito.
Uhuhuhu.
Pęk, mamy tutaj. Ej, te kaczuszki, one się chowają.
I co będę teraz? Się zapadają!
Dobra.
Jakaś ręka mnie złapała!
Wow! Co tu się wydarzyło? Ej, niesie cię do góry!
Ratuj mnie!
To jest jakaś turboręka.
Co ja mam tu skoczyć pewnie?
No.
Hop!
Jak ci się udało, a teraz ja chcę.
Dzięki, ręko. I teraz ja. A, do toalety.
Wracaj ręko, bo ja chcę teraz.
Do toalety. Do toalety.
Dlaczego ona nie wraca? O, wraca, wraca, wraca.
Woohoo! O nie.
Dobra, teraz ja wskakuję.
Dawaj.
Hop! Dobra, jestem. Please, do góry!
Ale czysto w tej toalecie.
Ej, nie działa! U mnie nie działa, halo!
Co ci nie działa? Ona może za chwilę wyjdzie.
Zamknęli mnie w śmietniku! O, lecę.
Co ty mnie straszysz już?
<laughs> Zamknęli mnie na chwilę.
Co ty mi to gadasz?
Zamknęli mnie na chwilę w śmietniku.
Ej, dobra, bo dobrą tą złapałam.
Ej, dobra, teraz ja muszę tutaj...
Ej, teraz też.
O ja prawie nie wskoczyłem.
<laughs> Tak.
Gdzie teraz do toaletki? O nie, do kibelka muszę trafić, uwaga.
Dawaj do kibelka.
I hopsa. O nie, jestem w ściekach.
I hopsa.
O nie, jestem w ściekach.
Płyń!
Dobra, pyk.
Płyń.
Lilie w ściekach?
No właśnie.
No nieźle.
<laughs> Okej.
I kaczuszki gumowe?
Dobra, płyń, Belka, płyń! Jak ty płyniesz?
Chyba ktoś tu się kąpał.
Jak ty płyniesz?
Ej, trzeba wybrać drogę.
Weź pierwszą i środkową. Ja tak zrobiłam i było dobrze.
A ty cwaniaczku. Dobra, pierwsza i środkowa.
Ja wypadnę zaraz stąd.
Jest, działa! Lecimy dalej.
Wypadnę.
Co to jest?
Wypadnę. Okej. Płyń, płyń, płyń.
Jakaś łódka. A jak nią sterować?
No wsiądź po prostu.
Ona sama się steruje?
Wsiądź i tak kieruj troszeczkę, mówi to.
O nie, nie da się kierować nią.
No, to nieważne, nic ci nie grozi.
Nie, nie da się nią kierować. Płynę tyłem! Płynę tyłem, nie, nie, przodem, przodem, please.
Po prostu musisz płynąć.
O nie, to jest wodospad jakiś.
To nic.
Ja się kręcę tutaj dookoła, o nie.
No.
Dobra, o nie, o nie, o nie, o nie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ła!
Na sam koniec!
<laughs> O ja cię!
Cześć, tu jestem!
Co tu się dzieje?
Okej, to idę sobie, pa.
Ej, ja ciebie nie widziałem, gdzie ty?
No to nie patrzysz na mnie.
Gdzie ty mówisz, że ty jesteś? A, bo ty już po tych rurach tutaj się przeszłaś.
No a jak?
O ty cwaniaczku jeden.
Bo ja zaraz tu będę miała coś trudnego i ja tego nie przejdę.
Dobra, idę ciebie gonię.
A ty za pierwszym razem to przejdziesz.
No na pewno nie. Wow!
Jak ja już nie wiem.
Jesteśmy w kuchni!
Ej, cicho, bo ja...
Ty też jesteś w kuchni?
Tak, i zepsułam.
Ketchup się rozlał!
No właśnie, a tu ja nie wiem.
Ketchup się rozlał. Dobra, okej, jestem. Tu się coś smaży. Ła!
No!
Jak to przejść?
Musimy uważać, żeby tego nie złapać.
Czego?
No tych takich kawałków? O! Weź, to jest misja, człowieku, jakaś tragiczna.
Oho!
Ja cię kręcę.
A jak ja to przeszedłem? O nie. Ej, nie wiem jak to zrobić w ogóle. Trudne to.
A daj mi spokój.
A o co tu chodzi w ogóle?
Trzeba po kawałkach chodzić, ale jeszcze uważać, żeby one się nie wyłoniły.
Nie. Po prostu trzeba uważać, żeby nie dotknąć tego gorącego, wiesz, sosu.
Co nie? Ehe, dobra.
O nie.
Uuu.
Ła! Skroili mnie!
Ale szybko!
<laughs> Co?
<laughs> Czekaj, czekaj.
Jak to się stało? Ej, to jest trudne.
Czekaj, czekaj. Trzeba wykminić.
Tutaj trzeba stanąć. Okej.
Okej, tu.
Okej.
Hacia, ja tak kroję.
A!
Tak robię nożem. Ciuk, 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 ciuk.
Tak, wiem właśnie, jak ty kroisz, Vito.
Tak szybko. <laughs> Dobra, teraz na górę. Po fasoli jakby.
Dobra.
Nie!
Tutaj.
Spadłem na dół!
Po fasoli?
Ja, tak mi się wydaje.
Po listkach?
Po listkach fasoli.
Okej, dobra.
Dobra, ja też chcę jeszcze raz.
A tu jest jakiś jasny listek.
Hops, hops.
Okej. No!
Trudne, nie? Po tych listkach.
No.
Hop.
Odbija w ogóle.
Hop, odbija.
Okej. Okej.
Okej.
Okej.
Okej.
Tu trzeba tak na patencie.
Nie!
Ło, prawie!
Ja, ale spadłem na sam dół! A byłem już na samej górze.
No! Okej.
No nie, bez sensu.
Okej.
Okej, jest okej?
Jest okej.
Dobra.
Idziemy dalej.
Jest okej.
Wałek!
Jest!
<laughs> Wałek goni.
O, pierogi będziemy robili. Ej, gość się tam zwałkowało.
<laughs>
Jak to wygląda? Ła! Dobra, jest, udało się.
Wow.
O, co tutaj?
Jest dobrze. Ja lubię takie coś.
Oła, oła, oła.
Ej, zablokowało! Przez to przystopowało i znowu ruszyło.
Oła, oła. Jak ja to zrobiłem? Nie! Zmiotło mnie na stół. I co teraz? Ej, jestem na stole.
Oszustwo. O.
What? Dobra, idę na górę tu. Aha, dobra, muszę tu wejść po tym torcie.
Przeszłam. Idzie.
Dobra, i tutaj.
Tu.
O, po szklankach.
Po szklankach.
Dobra, i jest tacos i tutaj jesteśmy. Dobra. I teraz musimy tu się dostać tą tyrolką na górę.
Czekaj.
I tam jest wybita szyba w oknie i tamtędy musimy przejść.
I uciekniemy.
Ja to robię pierwszy, uwaga.
No dobra.
Siedzę.
A, chciałam ci zabrać.
Jadę.
Ale ty jesteś.
Na razie.
No dajcie mi też.
<laughs> Woohoo!
Dajcie mi też.
Dobra, wyskoczyłem. O, jest!
Trzeba długo czekać.
Jesteśmy na zewnątrzu, jest plac zabaw. Ale fajny.
No dajcie mi tą tyrolkę.
Pyk. Dobra, jest plac zabaw, uwaga, tutaj.
Dobra.
Ej, fajne to obby, podoba mi się.
Chcę jechać już.
Ładnie zrobione.
Mam zeskoczyć?
Pyk. I pyk. Dobra, tak.
Okej.
Zeskocz. Jest zjeżdżalnia! Czekam tu na ciebie, bo zjedziemy razem z zjeżdżalni.
Okej, idę, Vito.
Dawaj, dawaj.
Siemanko.
Siemanko.
Okej. Okej.
Uważaj tylko tutaj.
Okej.
Nie da się złapać.
Ja robię na skróty.
Dobra. I dawaj, jedziemy. 3, 2, 1, go!
Go!
Woohoo!
<laughs>
Zjechaliśmy na sam dół. Jest! Dobra, idziemy dalej.
Dobra.
O, tu już koniec chyba.
Patrz, to już koniec.
Jest! Uciekliśmy z tego dziwnego przedszkola.
Uciekliśmy.
Thanks for playing.
Uwaga. Pierwsza.
Dzięki bardzo, fajnie. O, są youtuberzy jacyś. Czekajcie, zobaczymy, czy znamy.
To.
Tej nie znam dziewczyny. To coś kojarzę, to jest chyba ten. Ethan the Gamer. A ty wiesz, co to jest? Nie wiesz.
Nie.
Ten kot to nie wiem, to też nie wiem.
Nie.
To jest Paxtaber.
To znam. Nie znam.
Tego nie znam. Denis.
Znam.
Sir miał olot, to Denisa kot. <laughs> A to nie wiem, kto to jest.
<laughs> A to?
Nie, nie znam.
A to?
Co?
A tu?
To? O, to jest Kitty Belka, youtuberka taka.
Uhu!
<laughs> Dobra, słuchajcie, mamy nadzieję, że o nie, trafiłem z powrotem do przedszkola.
Tak, bo to jest Stefanie.
<laughs> Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Jeżeli tak... A tam jest bonus stage jakiś.
Bonus stage!
Serio? Ja nie zrobię bonus stage'a? No nie!
Bonus stage! Speedrun!
No nie, ja chcę! Jak ja mam się... Ej, może jak ja padnę, to...
Jak padniesz, to powinieneś mieć ostatni checkpoint.
To powinienem mieć ostatnie? Czy ja tutaj...
Jest.
Jest! Dobra! Robimy jeszcze! Myślałem, że już tu na stałe zostanę. Poczekaj na mnie, bo się będziemy ścigać! Lecę od razu.
Okej.
Hop. Ej, fajny!
Padłam.
Trzeba, Bella, po tych ciemnych, zielonych skakać.
No ale ja nie mogłam w ogóle.
Hopsa. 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 Hopsa.
Okej, wezmę to.
Hopsa. I hopsa. I hopsa. Dobra. Hop. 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 <laughs> Oj, jest siedzi tutaj jakieś dziecko z... Nie wiem, z telefonem czy z czymś i słucha muzyki. Dobra, pyk.
Weź, bo ja N robię, Vito.
Pyk. Pyk. I pyk. I pyk. I pyk. I jesteśmy!
Wow! Nic nie widzę!
Udało się, dobra, udało się przejść też speedruna. Także mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. Ja wam dzisiaj dziękuję za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale.
O!
A jutro mega epicki filmik około godziny 17, także czekajcie, bo będzie coś innego, nowego, fajnego. Także widzimy się jutro, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!